No śmiało, śmiało.
Eh. Plamak. Eh.
Nie bierzcie tego do siebie, ale was nienawidzę. Myślałam, że jakoś wam wybaczę, ale czuję się taka zdradzona. Chyba, tak, chyba, chyba musimy się rozstać. Nie z waszej winy, ale... A nie, zaraz. Z waszej, tylko i wyłącznie z waszej.
No, no, no!
Więc oswójcie się z tym miejscem. Naprawdę, naprawdę się oswójcie, bo to tutaj spędzicie tę krótką resztkę życia, która wam jeszcze została.
No i klawo! A teraz jedziemy!
Mo, Mokale herb!
Kim jest ten przystojny herb, o którym mówicie? Nie, ja mam na imię Blerb. Jestem mistrzem małodobrym. Gotujcie się na tortury i morze bólu! No dobrze, wygodnie. Nieważne, bo to tortury!
Ah, ah. Japers? No, no, o sole mio.
Tia, pierwsze koty za płoty. Zmiana planów! O, zapraszam na szubieniczkę. Pociągamy za wajchę i... Ziu!
Ah, oh, ah. Ah! Ancora! Ancora!
Przestańcie! To jest bardzo nieprofesjonalne! Nie wolno śmiać się na mękach! Mają być łzy i straszne wrzaski, albo zaraz się... Stop! No, mam superancki pomysł! Albo to!
Halo? Czy przyszły król Herboharacz zechce przyjść na górę i przygotować się do koronacji?
Cóż, mam nadzieję, że wam się podobało.
Sì, buena!
A tak w ogóle, to byłem ja, Herb, przez cały czas. I nawet nie znam żadnego blerba.
Herb, smettala!